Dzień dobry moi drodzy, witam Was 24 grudnia, czyli w ostatnim dniu Vlogmas. Wigilię. Ja w ogóle wstałam o 10. Poszłam spać o 5. Więc powiedzmy, że odespałam, ale kurczę, miałam budzik na sobie na 9, bo ja w ogóle nie wiedziałam, co się dzieje. Nie słyszałam budzika, nie ogarniałam, także moja mama mnie dopiero obudziła. Ale mój mąż...
Powinnaś być troszkę ciszej, bo dziecko jest usypiane.
Tak, to prawda. Ale mój mąż robi sernik baskijski, który miałam zrobić wczoraj i oczywiście mi się nie udało. Więc Wojtek robi, ale wiesz co Wojtek musimy zrobić? Ej, bo z racji, że nie mamy Filadelfii, tylko mascarpone, to trzeba będzie trochę soli sypnąć, żeby tak fajnie wyrównać smaki.
No.
Tak się zrobi masa, to wtedy stwierdzimy, ile tej soli, co? Bo wiesz o co chodzi. Filadelfia jest takim słonym tym. Nie?
It's my favorite part of it all. When you and me deck the halls, making everything look just like it should at Yuletide. The parcel.
Czyżby to był ostatni raz z kalendarzem adwentowym? Proszę bardzo, od tego zaczynamy.
Daj.
No, otwieraj. Mocno musisz wcisnąć paluszkiem. Mocno, mocno, mocno! Pomóc? Pomóc? No, tak troszeczkę tu, o. Czekaj. O, bo właśnie ten kalendarz to do siebie ma, że się już rozwala. Mocno, proszę bardzo. Dzisiaj jest żelek Boba Snaila o smaku jagodowym. Bardzo proszę. I drugi kalendarz.
Ja go do.
Jagodowym.
Ja go
Nóżki do przodu dajemy. Tak, pięknie. I proszę, misiu, patrz. Ostatni raz już. 24 stóp. Mhm. <laughs> Super, co? I popatrzcie w ogóle, jak wygląda teraz kalendarz, taki puściutki. Ale jeszcze mam coś, Gloria, dla Ciebie. To jest kalendarz taki 25-dniowy. Jutro nie nagrywamy vlogmasu, możesz sobie dzisiaj otworzyć. Wow, co tam jest? Popatrz, ile rzeczy.
Co to jest? Jeszcze jeden Bing. To jest tym razem Bing z apteczką. Pamiętasz, jak on szedł do doktor Molly na szczepionkę i miał swoją apteczkę, tak? Bawił się też w doktora. Tak? Doktora się też bawił, no. Chcesz otworzyć jeden? Który? Ten? Dobra, no to daj, otworzymy. Tak, a ten schowamy do szafki. Daj mamusi. Mama ci otworzy. Z tym Bingiem w kalendarzu adwentowym wyszło tak, że kupując figurkę doktor Molly, ona była w zestawie z Bingiem. Ja to wszystko tak musiałam skompletować, bo ciężko było, ciężko w ogóle nie da się tych figurek kupić osobno, więc to jest słabe, bo jak się coś ma, no to trzeba kupić cały zestaw, gdzie tam jest 2, 3 czy 5 figurek, więc Gloria ma po prostu dwóch Bingów. Jestem właśnie w trakcie pakowania prezentów i tutaj pokażę Wam, jaką mam koncepcję na to. Tu jest na przykład jeden prezent zapakowany, czyli po prostu tak klasycznie, naturalnie, czyli mamy taki szary papier, dodatkowo upierdzieliłam choinkę, <laughs> gałązkę z choinki, sznureczek jutowy i tak naprawdę fajnie to wygląda i dodatkowo takim złotym markerem zapisałam, dla kogo jest prezent.
All under the tree, right where they should be. Soon everything is Christmas-fied. Disney bona fide. And so are all of you. Does this
Ale nie wiem, czy ty też masz coś takiego, bo ja mam taki stres dzisiaj straszny.
Co ty?
Luz masz?
Ja właśnie awansowałem do Silver 5, także...
No mój mąż ma luz, no bo, znaczy ja chciałam powiedzieć, mój mąż ma luz, bo dzisiaj sobie cały dzień gra, ale nie no, pomógł mi zrobić sernik baskijski, ogarnąć calutką kuchnię. Nie, naprawdę, czuję, że się taka faktycznie odciążona.
Zająć dzieckiem rano.
Zajął się dzieckiem, tak. Nie, no bardzo ci jestem wdzięczna. Dziękuję. Czy wiesz, to jest jakby niby też twoja rola, żeby ten, ale po prostu jestem ci wdzięczna, że tak ogarnąłeś faktycznie rano wszystko. No ja też mogłam pospać faktycznie do 10, nie? To sobie pospałam trochę i teraz się czuję naprawdę super. Dobra, kończę gadać i zabieram się do... Nie wiem, do czego się zabieram.
Before. And if you've been
W każdym domu podczas przygotowań do Wigilii jest taki ojciec, który leży, ma na wszystko czas, czeka, kiedy w końcu ktoś go zawoła i powie gotowe, prawda? Tak?
O kim mówisz?
Jak myślisz? Nie wiem, jak wyglądają przybitki, ale przysięgam Wam, to jest po prostu walka o przetrwanie. Nie da się <laughs> zrobić czegoś na spokojnie, tylko cały czas w biegu. Pokażę Wam trochę na szybko, co mam na sobie. Jest to sukienka z Sevenoaks Boutique. Ja już ją kiedyś dawno ubierałam na Wigilię, czy tam na święta. Tak czy tak, już długo ją mam, taka z falbankami. Nie wiedziałam za bardzo, co mam brać, więc postawiłam tę sukienkę. Ona ma takie rękawy, które można zrobić w stylu hiszpanki, natomiast z racji, że ja mam szerokie ramiona, to wolę sobie ją założyć w ten sposób. Ja wiecznie jestem w rozpuszczonych włosach, więc stwierdziłam, że zrobię coś innego i postawiłam na takiego niskiego koka, ale dziwnie się w nim czuję, więc zastanawiam się, czy jednak go nie rozwalić i nie wiem, zrobić coś innego, czyli na przykład rozpuszczone włosy.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright.
Wita się z Wami Kinga z przyszłości. Ten fragment nagrywam w Boże Narodzenie. I pomyślałam, nie da mi to spokoju, gdy nie nagram, ponieważ we Vlogmasie 2021 jakoś pytałam Was, co chcielibyście jeszcze zobaczyć w tych ostatnich vlogmasach i padł taki komentarz, przeczytam Wam. Ja chciałabym, żebyś jeszcze w ostatnim vlogmasie powiedziała coś o Waszych świętach, jak spędzacie je obecnie, jakie są tradycje w Twoim rodzinnym domu, a jakie w domu rodzinnym Wojtka, jak zmieniły się święta od czasu, kiedy jest Gloria. No i tak pomyślałam sobie, kurczę, no jeżeli nie nagram tego teraz, to nagram dopiero za rok, więc po prostu nie dałoby mi to spokoju, gdybym czegoś tu faktycznie nie opowiedziała, tym bardziej, że jest to vlog z Wigilii, więc aż się chce coś opowiedzieć. Czy Ty chciałbyś coś opowiedzieć, Wojtek?
Aktualnie konsumuję.
A jak zjesz? Nie? Okej, więc może powiemy tak, jak wygląda tradycja. U nas wyglądało to tak, że w domu rodzinnym mieszkali moi dziadkowie, rodzice mojego taty, więc z automatu tradycje, które mieliśmy jako dzieci, były przeniesione jakby od babci. Babcia jakby, nie wiem, jakoś tak to po prostu wyglądało. I tradycja wyglądała w ten sposób. Ja na przykład powiem Wam tak, co wspominam na przykład, co mój dziadek zawsze robił. Wyglądało to tak, że w momencie, gdy w Wigilię 24 grudnia był ścisły post, mój dziadek na przykład nie jadł cały dzień. To zapamiętałam, że wszyscy właśnie gdzieś mieliśmy tak, że jedliśmy jakieś tam te ryby, jakieś tam śledzie, nie śledzie, a dziadek właśnie nie jadł cały dzień. I wyglądało to też tak, że z samego rana dziadek ubierał choinkę. Dziadek czy tam babcia ubierali właśnie choinkę i to była taka ich tradycja. To zapamiętałam. No i wyglądało to tak, że na przykład zawsze wyczekiwało się tej pierwszej gwiazdki. Faktycznie patrzyliśmy na tę pierwszą gwiazdkę, no bo taka była gdzieś tam tradycja, że zasiada się do stołu, gdy zabłyśnie na niebie pierwsza gwiazdka. Nie pamiętam, jak to było, kiedy moja babcia jeszcze żyła. Czy siadaliśmy faktycznie tak niedługo po tym, jak ta gwiazdka zaświeciła, ale Jak pamiętam tak potem, wyglądało to tak, że no jedliśmy dużo później faktycznie niż na przykład wszyscy Wigilię. Dziadek, pamiętam, zawsze tak właśnie już oglądał te kolendy w telewizji bardzo długo, już czekał i nie wiedział za bardzo, gdzie się podziać, bo czekał tak na tę Wigilię. No i jeżeli chodzi właśnie o nasze tradycje, zawsze u nas na obrusie na przykład dawało się tak, że było pod obrusem sianko, na tym obrus, a na obrusie wysypane ziarno. I na tym ziarnie kładło się garnek z potrawą. I właśnie w momencie, gdy żyła jeszcze moja babcia, tradycja była taka, że każdy z domowników miał łyżkę i po prostu z jednego gara się jadło. Potem było tak, że jak już moja babcia zmarła, no jeszcze chwilę ta tradycja była podtrzymywana, ale potem był taki moment, pamiętam, że moja mama wyjęła talerze i wtedy się rozpłakałam, bo ja jestem taką totalnie tradycjonalistką i jakby ja nie jestem w ogóle tego typu człowiekiem, który idzie z postępem czasu. Ja to się <laughs> bardziej, mam wrażenie, cofam i ja mam tak, że zawsze chcę tak zachować, zawsze mam tak, że chcę zachować te tradycje i jakoś tak robi mi się przykro na każde zmiany. No ale tak teraz wygląda na przykład już od kilku lat Wigilia u moich rodziców, że każdy ma swój talerz i po prostu z jednego garnka się nakłada, każdy sobie nakłada tyle, ile chce, tyle, ile zje. No i tak sobie próbujemy każdej potrawy. A co się zmieniło w naszej Wigilii? Kurczę, nie wiem, Dawid, powiedz mi, przypomnij mi, czy u nas, zanim Gloria się pojawiła na świecie, <clears throat> Wigilię się jadło tak późno, na przykład 19 godzina?
Tak, jadło się późno ze względu na to, że zazwyczaj Wigilia wypadała w taki dzień, że mama pracowała i musiała pogodzić pracę z tym, żeby jeszcze wrócić i później dokończyć przygotowanie do Wigilii, przez to tak wyszło.
Tak.
I dlatego w tą Wigilię, jak wypadła w niedzielę, po prostu mama miała więcej czasu i zjedliśmy wcześniej.
Tak, ale też warto wspomnieć o tym, że na przykład gdy Gloria pojawiła się na świecie, dobrze mówię, to w zeszłym roku jedliśmy Wigilię tutaj też? Tak, to w zeszłym roku też była wcześniej Wigilia, więc co zmieniło się, odkąd jest Gloria na świecie?
Mm.
Zmieniło się to, że jedli się wcześniej Wigilię, żeby Gloria też miała okazję spróbować. Tak było w zeszłym roku, a w tym roku z racji właśnie niedzieli, no to też faktycznie mama nie była w pracy, więc udało się wszystko fajnie ogarnąć. I co wam miałam mówić? No jakie tradycje mamy z Glorią, tego jeszcze nie wiemy, bo my jeszcze z Wojtkiem nie mamy takich własnych tradycji, bo nie spędzamy świąt sami, ale z rodziną, więc zobaczymy, jak to przyszłe lata pokażą. Ale co jeszcze tak pomyślałam sobie, że mogłabym... O, na przykład, że moja babcia właśnie zapoczątkowała taką tradycję, że na stole wigilijnym pojawiła się zupa, która nazywa się kwaśną zupą. Jest z kapustą, jest z ziemniakami, bardzo mocny taki wywar grzybowy, ale nie jest to kapuśniak, to jest coś jakby taka kwaśna zupa zabielana. Nie wiem, nie jestem w stanie wam tego opisać. To jest po prostu taka kwaśna zupa grzybowa, zabielana, przepyszna. I właśnie też moja mama kontynuuje tę tradycję i co roku ta zupa jest i ona się tak faktycznie bardzo mocno wigilijnie kojarzy. No i nie wiem, moja babcia na przykład gotowała kluski śląskie z grzybami, Dawid, pamiętasz? Z takim sosem grzybowym.
Mhm.
Moja mama na przykład już tego nie robi. I w ogóle co moja babcia też gotowała? Dawała taką zupę grzybową, ale to nie była zupa grzybowa, to nawet nie była zupa grzybowa, tylko Grzyby w jakimś wywarze? Jakby to Dawid nazwać? Po prostu jakbyście pili wodę z grzybami. Pamiętasz?
Mhm.
Był gar i po prostu tak jakbyście moczyli grzyby w wodzie. To takie coś babcia podawała, tylko na ciepło oczywiście, taką jakby taki wywar z grzybów. To było takie obleśne, pamiętasz? W sensie to było fajne, esencjonalne, ale my jako dzieciaki nie chcieliśmy tego próbować za bardzo, więc tak. No i co? No i po Wigilii klasycznie otwiera się prezenty, więc nie wiem, czy już później się czymś to różni. Nie wiem, dajcie znać w ogóle, jak to u was wygląda. Czy otwieracie prezenty w Boże Narodzenie rano, czy otwieracie w Wigilię po kolacji? Wydaje mi się, że w Polsce już tak się przyjęło, że się otwiera po kolacji. No więc nie wiem, co jeszcze mogłabym wam powiedzieć, jak to u nas wygląda. No chyba takie, co najważniejsze powiedziałam. Dajcie znać w komentarzu, będzie mi bardzo miło poczytać, jeżeli napiszecie, jakie są wasze takie wyjątkowe tradycje, takie inne niż w każdym polskim domu. Także zapiszcie, a ja zapraszam was do dalszej części vlogmasu, ostatniego już.
Dobra, to daj, usiądź.
To usiądź sobie, usiądź, no?
No. No, do góry. Co to jest? Plecak? Ładny? Co to?
A Glorusiu, ale coś tutaj masz jeszcze w plecaczku, zobacz sobie.
Musik na bok. Tworzymy. Co to? Co to? Co to jest?
Jakie śliczne, a ja wczoraj szukałam, nie mogłam znaleźć.
Tu już jest wszystko. Co tu jest?
Piękne.
Naklejki. Co jeszcze dalej? A sprawdź tutaj dalej. Sprawdzaj dalej, halo.
I właśnie to jest dowód na to, że dziecko nie potrzebuje dużo, nie?
Hej.
Bo ona nie przykłada wagi do tego, nie?
Sprawdzaj dalej.
Ile dostaje?
Co to jest? Popatrz!
Rany, jakie złoto, Jezus, Kinga.
Będzie pasować do naszego domu.
O matko święta, popatrz.
Fajne. I tu się śpiewa. Jak śpiewa Glorusia?
La, la, la.
To jest, widać, że ta matka pakowała. Proszę.
Kocia, a rączki, Boże, misiu, nóżki do przodu. Nóżki do przodu. O, tak. Tak.
Pucio. Fajny, nowy.
Duża książka.
Już dziecka nie ma, co?
Chyba takiego nie masz. Chyba takiego nie masz.
Przekłada strony i tak wykłada i przekłada do
No, ale będzie tu ci ciekawe czytanie, oglądanie, tak?
Tutaj popatrz, zegar do nauki.
No jutro rozpakujemy, no. Tak? I popatrz, takie magazyny. Binga. Daj.
Daj.
Magazyny Binga.
Magazyny Binga.
Tak, powiedz, magazyny Binga.
Opakujemy.
Odpakujemy jutro, dobrze?
Pokamajemy.
No, a co to jest?
Binga.
Magazyny.
Magazyny.
Tak. Podoba ci się?
Cześć.
Co? Fajne?
Binga.
Ale fajne.
A gdy wszyscy rozpakowali już swoje prezenty, teraz przyszła pora na mnie, jest cisza i spokój.
Tutaj.
Tutaj rozpakuję, cisza i spokój. Okej. Pierwszy prezent, który tutaj mamy.
Tutaj.
To są śmieci, wiesz? Tu rozpakowuj. To, mamie. Pomóż to.
Słodycze. I hajsik.
Tu ja hajsik ja mam.
Nie, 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 nie.
Tu zbierałem.
Ja sobie wysiaduję tak jak co roku, nie ma tak. Daj, kochanie. Kolejny prezencik, który tutaj mam.
Czegoś na tym i się tu ustawili.
Przyklei się jeszcze.
Nie, spoko.
Będzie rybą.
Kolejna rzecz to jest peeling, który chciałam. I cały wór różnych pysznych słodyczy. Ostatni prezent, który mam, czyli taki bardzo ciekawy, to będzie Mystery Box. Dawid i Wojtek też mieli Mystery Box i były tam naprawdę bardzo fajne rzeczy. Z takich rzeczy jak, nie wiem, Marvel, DC, co tam jeszcze było, jakiś tam Rick and Morty było, coś takiego, nie? Okej, ja mam Crami.pl, tak to wygląda. Winter Mystery Box. Nie wiem, co tu jest, właśnie to jest najbardziej ciekawe. Żarcie. To jest box, w którym są różne słodycze. Mamy tu, uwaga, Werther's Original Popcorn.
O!
Kinder Duo. Możesz sobie otworzyć.
Kinder Duo?
Możesz sobie otworzyć.
Co to jest? Nigdy tego nie jadłem.
Ol.
A poczekaj, gdzie Lusi ten?
Kismet, batonik. Czekolada. Tę czekoladę bardzo dobrze znam. To jest w ogóle duńska czekolada. Tak? Tak. Aero. Miętowe. Tutaj mamy takie ciasteczka Lotus.
Ja...
Czekolada z pistacją. O, tego nie przepadam za tym. To są takie galaretki z pudrem takim.
Pokaż.
Kawa! Latte. To są takie saszetki? A, to jest takie coś w formie 3 w 1. Mega ciekawe. Przyda się. Następnie mam Reese's. Reese's Big Cup. Kolejna rzecz. Nugatti. Fajne. Dalej mam Duplo. Dalej mam taką pomarańczową bombkę. Kojarzę już to. Kojarzę to. Miałeś chyba to kiedyś w jakimś prezencie, wydaje mi się.
Może być tak, no.
Bo kojarzę. O, to jest pyszne. Kinder. Hipcia. Jakieś cukierki, żelki imbirowe. Baton pistacjowy.
Ty jesteś w swoim żywiole.
To są chyba jakieś gumy cynamonowe? Jak nie wiesz, co mi kupić, kup mi żarcie. Prosta sprawa. Tylko w sensie to nie od mojego męża, tylko od mojego brata. Karmelowy baton. No to żarcie się zawsze człowiek cieszy. O, to jest coś, co mojemu mężowi na pewno posmakuje, czyli miód i musztarda, takie chrupki. Okej. I ostatnia rzecz to jest, tutaj jest, Dawid mi podpowiedział, piwo imbirowe. Proszę.
Dobre do drinków.
Proszę. Wiem, że ty to z chęcią wypijesz, ja takie rzeczy nie piję. Także Mystery Box.
Ale to jest bezalkoholowe.
Straszne rzeczy. Mystery Box w ogóle od Tomka. Tomek, bardzo dziękuję. Mega trafiony. No, tak jak mówię, żarcie jest zawsze świetnym trafionym pomysłem. Bardzo się cieszę z tych prezentów pod choinkę, ponieważ mam zapas słodyczy na najbliższe 3 dni. <laughs> Nie, że tak jesteśmy z Wojtkiem w kinie, mówię tak. Ej, wezmę sobie chyba karmelowy popcorn. Na co Wojtek? Ej, nie, nie bierz, coś tam. Karmelowy popcorn przyjechał do mnie.
It's white outside, and the night is cold. Everyone's lighting candles in their homes.
Brzuchy teoretycznie pełne, ale na ciasto zawsze się miejsce znajdzie. Więc oczywiście wlatuje sernik baskijski. I on ogólnie wygląda tak. Jeżeli jeszcze nie znacie tego ciasta, to musicie spróbować, zakochacie się. To jest najpyszniejszy sernik po prostu ever. Ja ogólnie nie lubię ciężkich serników, kocham takie na bazie mascarpone, właśnie takie delikatne, więc to jest klasa, klasa sama w sobie. I ogólnie ten sernik z pozoru może wyglądać tak, jakby się nie udał i się spalił, ale właśnie taki jest jego urok. On ma coś takiego w sobie, że on bardzo wysoko rośnie, tak jakby miał dosłownie wypłynąć z formy. Później delikatnie opada, przypieka mu się ta skórka, przez co daje taki karmelowy posmak. No i na koniec, jak wyjmujemy już z piekarnika, opada nam. I wystarczy później włożyć na 2 godzinki do lodówki i jest piękny serniczek, także kroję i zajadamy. Chłopaki sobie na dole siedzą, piją brandy piją. I zaproponowałam właśnie, czy mieliby ochotę na serniczka. Patrzcie na to. Pycha. Miałam w ogóle zrobić tym razem na spodzie takim ciasteczkowym, ale zapomniałam kupić ciasteczek. <laughs> Więc jest klasyczny. Ale wiecie, co wam jeszcze powiem? Na mascarpone smakuje bardzo dobrze. Już w ogóle kiedyś robiłam go na mascarpone albo trochę na mascarpone, trochę na serku Philadelphia. Jednak na serku Philadelphia wychodzi najlepszy, bo ma taki słodko-słony posmak. Tutaj mimo że dałam troszeczkę soli więcej, żeby tak podbić ten smak, no to jednak to nie wystarczyło. Więc Philadelphia, jeżeli chcecie robić, to typowo z Filadelfią wychodzą najlepsze. No, dobra, kroję, nie gadam, bo ja już chcę to zjeść.
That every child got their hearts filled up with joy. Yes, it's Christmas all around. All snow is falling down, all the colored lights lighting up this town. And as I walk outside, hear the Christmas choir sing, Merry Christmas to you.
Nadszedł ten moment, gdy mogę zdjąć kolczyki, sukienkę i tak się totalnie wychillować. Jak ja czekałam na ten moment, to jest niesamowite. Praktycznie po świętach widzicie ten film, ale chciałabym, tak może powiedzmy z okazji Nowego Roku, tak ogólnie złożyć Wam życzenia. Nie będę mówić takich oklepanych, wiecie, rzeczy typu zdrowia, szczęścia, pomyślności itp. itd. Bardziej powiem w ten sposób. Zatrzymajcie się na chwilę, pomyślcie, czego tak głęboko pragniecie w sercu. Czego potrzebujecie tak najbardziej. Ja po prostu tego Wam życzę. Co robi moje dziecko o 21:20? Na pewno nie śpi. Szaleństwo jest, co, Lusia? Ile prezentów dostałaś? Dużo, co? Proszę bardzo, spineczki pozakładane, tak sobie poprosiła. Tak? Naklejki proszę bardzo też. Popatrzcie, jaka tutaj jest burżuazja naklejkowa. Widzicie to? <laughs> Hit. Hit, dzidziu. Oj Boże, ale mi kości strzelają.
Fish.
A co ze spaniem? Jeszcze kolejną chcesz?
Kajeny.
Daj, to mama zapnie.
Tetej.
Co jak co, ja ze swoich prezentów jestem bardzo zadowolona. Kinderki, Kinder Bueno, Kinder Country, Toffifee, no zdecydowanie moje ulubione słodycze. Ja pierniczę, zapas naprawdę na krótki czas. <laughs> Nie no, to się śmieję, ale naprawdę jestem tak szczęśliwa, że zjedzę tych słodyczy, że nawet sobie nie wyobrażacie. A z tym peelingiem to w ogóle wyszła taka akcja, Dawid mnie zapytał, co byś chciała, Kinga, pod choinkę, bo w sumie nie wiem, co ci kupić. I ja tak mówię do niego peeling do ciała. I faktycznie <laughs> kupił mi peeling do ciała, a podpowiedziałam mu, że ten chce, bo kiedyś Wojtek kupił mi taki tylko, z tego co pamiętam, różowy. Różowy to był cukrowy, ten jest solny. I pamiętam właśnie, że mi się bardzo podobał. W ogóle był wydajny jak na takie małe opakowanie. Po pierwsze wydajny, po drugie piękny zapach i po trzecie zostawiał taką fajną powierzchnię, taką tłustą na skórze, w sensie taką nawilżoną, ale nie była od tego tłusta wanna, co jest bardzo ważne, bo czasami kule do kąpieli czy peelingi zostawiają po prostu tak tłustą warstwę, że oprócz kąpieli siebie i super wieczornego rytuału, to trzeba jeszcze zrobić super wieczorny rytuał w wannie, myjąc ją całą. Tak to wygląda. Tutaj mamy w składzie niebieską glinkę, algę i blue matcha. Mega fajny zapach, taki relaksujący, także super. Zrobię sobie na pewno na święta. <laughs> Będę miała na to czas. Chodź, chcesz powąchać? Chodź, to jest taki peeling do ciała, wiesz?
Ładnie pachnie? A to nie jest misiu do jedzenia, wiesz, bo ty widzę, że się oblizujesz. To jest do ciała, wiesz, do ciała, do kąpieli. Wiesz? No, do kąpieli to jest dla mamusi, wiesz? Jest i nasz magiczny słój. W środku wszystkie wasze zdjęcia, które podsyłałyście w sumie do mnie na maila. I stwierdziłam, żeby było sprawiedliwie. Moja córka będzie losować. Glorusiu, chodź. Wylosujesz jedno.
Ja.
Chodź, chodź do mamusi na kolanka. No chodź, chodź spokojnie. Jest fryzurka, co? <laughs> Chodź. Proszę bardzo. Jedno wybierz. Jedno, jedno. Okej, to dobrze. Rozcinamy. Poczekaj, mamo, czekaj, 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 czekaj. Mamusia rozetnie. Ale emocje, co? Przypominam, że do zgarnięcia jest spersonalizowana paczka, także ja się z tą osobą skontaktuję. W sensie najfajniej... Bo co ja mówię? Najfajniej było, jakby ta osoba do mnie napisała, bo nie chcę się z kimś przedwcześnie kontaktować, żeby nie, wiecie, nie zniszczyć tej niespodzianki, bo jednak fajnie jak z vloga się ta osoba dowie. Boże, jak to rozciąć teraz? O matko, więc ja się z tą osobą zgadam, jakie są jej preferencje, no i zrobię jakiś fajny prezencik. Dobra, jak to rozciąć teraz, żeby nie... Ja już pocięłam całe zdjęcia. O, mamy to. Uwaga! Uwaga, uwaga! Mam już zdjęcie. I wygrywa. Proszę bardzo. Gabriela. Gabriela, wygrywasz nasze vlogmasowe rozdanie, więc odezwij się do mnie. Widzę, że podałaś nick z Instagrama, więc na Instagramie się do mnie odezwij. To już tam omówimy szczegóły twojej paczki, ale ja mam jeszcze niespodziankę dla... Chciałabym wyróżnić po prostu dwie moje obserwatorki, moje widzki, czyli już Wam pokażę, tutaj mam zdjęcia, od razu sobie ściągnęłam telefon. Chciałabym wyróżnić jeszcze Monikę oraz Dominikę, czyli, ojej, wyostrzy czy nie? Wyostrzyło. Czyli moje widzki, które są najbardziej aktywnymi komentatorami, które komentują praktycznie każdy, jak nie każdy mój film na YouTube. Jak wchodzę na profil, to mam informację, że dały ponad 100 komentarzy na moim kanale, są właśnie najbardziej aktywne. I stwierdziłam, że dziewczyny chcę tutaj również wyróżnić, także odezwijcie się do mnie, czy na maila, czy za pośrednictwem Instagrama i podajcie mi swój adres, także coś fajnego do Was wyślę. Tak, i moje dziecko robi mi przejścia. Kiedy pójdziesz spać?
Okay.
Naklejki, tak, wiem, naklejki to życie. Także chyba już zakończę tego vlogmasa, ponieważ No co, chillujemy, świąteczne chillowanko, także odkładam aparat. Dziękuję Wam bardzo za ten vlogmas, za całe wsparcie, za wszystkie komentarze, za wszystkie takie słowa, takie otuchy, takie podnoszenie mnie na duchu, to jest naprawdę niesamowite. Możesz powiedzieć na sam koniec vlogmas.
Łamasz.
Powiedz tak, no, 3, 4.
Łamasz.
Dziękuję, jestem taka wzruszona i zadowolona, zmęczona, ale taka jestem pozytywnie naprawdę zadowolona z tego. Pozytywnie zadowolona? Co? W sensie jestem bardzo zadowolona z tego vlogmasu, w sensie, że podołałam, że no nie wiem, ja już nie myślę, wiecie, już święta mi wchodzą w głowie. Ja już nawet nie myślę, co ja mówię. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie jeszcze raz. Wlatuje outro i kończymy ten vlogmas.
Merry Christmas to you.